Witam wszystkich. Chciałem pokazać efekty e, mojej kolejnej próby, jak to mówią, uparcia do celu. Jak się wszystko okazuje, e, cały problem był w mojej końcówce mocy. Działał, ale nie było to wystarczająco czułe. To jest wykorzystany zasilacz e, do e, sterownika. Z oryginalnego sterownika mam wykorzystaną tylko końcówkę mocy. Detekcja jest z mojego transoptora. Włączam zasilanie wyjścia do sterownika oryginalnego. Jak widać, w tym miejscu żarówka się oświeciła. Wentylator też jest równolegle podłączony. Wchodzę w menu i mogę sobie zwiększyć moc. Widać to na żarówce. Ładnie nie mruga, ładnie chodzi. Wentylator widać, że już też coraz bardziej się rozkręca. Mogę sobie zwiększyć moc. Ładnie sobie zwiększa. Może ta regulacja na razie jest e, zbyt mocno przeskakuje, ale to jest tylko kwestia dopracowania w programie. Także okazuje się, że niektóre schematy może nie są idealne, które są na internecie. Może któryś z podzespołów, które tu ja wykorzystałem, były uszkodzone częściowo, może mało czułe. Ale widzę, że detekcja moja działa i sterownik działa. Troszkę się zwiesza, troszkę ten program, te sterowanie tym triakiem jest no słabe, no, na delate'ach, ale mam już nad czym pracować, aby to dopracować, żeby to działało. Dziękuję za uwagę. Dziękuję, Szymon, za upartość i pomoc. Pozdrawiam.